W nowym akcie karnet wygląda świetnie. Jeśli jeszcze go nie masz i chciałbyś mieć, to jedyne, co musisz zrobić, to zostawić subskrypcję na tym kanale i wbić na mojego Twitcha. Stream jest dzisiaj od jedenastej rano, a o piętnastej losujemy pięćdziesiąt pejsów karda, czyli za to będziesz mógł sobie kupić karnet. A jeśli już masz karnet, to za jeśli wygrasz pięćdziesiąt złotych, to możesz sobie kupić coś innego, więc to, że masz już karnet, nie oznacza, że nie możesz wygrać pięćdziesięciu pejsów karda. Więc wbijaj tam dzisiaj piętnasta zero zero, no i to tyle, lecimy już do filmu. Valorant to zdecydowanie gra e-sportowa, a na najwyższym poziomie o tym, kto wygrywa, decydują bardzo małe szczegóły. Z tego względu profesjonalni gracze chcą sobie zapewnić przewagę za wszelką cenę. Kupują trzy razy droższe monitory od zwykłych, tylko po to, by zapewnić sobie kilka milisekund przewagi, testują różne rozdzielczości, celowniki, kupują skiny, które dają im przewagę. E, co? Skiny, które dają im przewagę? Przecież w Valorancie nie ma żadnego skina, które ci daje przewagę, po którym masz więcej F P S-ów, twój Vandal zadaje więcej damage'a i po którym jeszcze ci się H P zwiększa. No nie ma takiego przecież. No, takiego, po którym ci się H P zwiększa, to nie ma. Ale ostatnio nagrałem film, w którym zastanawialiśmy się, czy skiny w Valorancie dają przewagę. No i doszliśmy do wniosku, że tak. Jeśli masz jakiegoś skina, który ci się podoba, czujesz się pewniej w Valorancie, masz większą pewność siebie, gra ci się lepiej, a jeśli masz większą pewność siebie, no to lepiej po prostu ci się strzela, no i automatycznie lepiej grasz w Valoranta. Ale myślałem, że nie ma żadnego konkretnego skina, który jest jakąś taką złotą receptą na to, żeby więcej fragować w Valorancie i lepiej się grało. Ale po ostatnim turnieju w Valorancie zacząłem się zastanawiać, czy oby na pewno. Bo zauważyłem, że dziewięć na dziesięć prosów gra jednym Phantomem. Phantom Recon. I jest to aż o tyle dziwne, że z początku wydawało mi się, że no na przykład dużo osób gra Vandalem Chaosu, dużo prosów, proplayerów gra Vandalem Chaosu. Wydawało mi się, że to jest najpopularniejszy Vandal. I faktycznie, on jest bardzo popularny. I myślałem, że no dobra, to może jest taki skin, który po prostu się podoba dużej ilości osób. Ale gdy zobaczyłem, ile osób gra Phantomem Reconem na profesjonalnej scenie, to złapałem się za głowę, bo to jest aż nierealne, żeby każdemu tam na tym, na tej scenie Valoranta wielkiej, ogromnej, profesjonalnej podobał się tylko i wyłącznie Phantom Recon. Te nagrania, które widzicie cały czas na ekranie, to nie są nagrania, których ja szukałem i wycinałem z tego, z najlepszych momentów meczu, że ty, o dobra, Phantom Recon to wycinam i tak dalej. To są po prostu najlepsze akcje w São Paulo. Film trwał trzynaście minut i siedem około minut z tych trzynastu minut to są wszystko akcje, jak prosi grają Phantomem Reconem. Więc to nie jest, że ja sobie to wmawiam, tylko cały czas na ekranie widzicie, że najlepsza akcja turnieju to jest Phantom Recon. Więc stwierdziłem, że muszę to przeanalizować, bo jest to interesujące. Doszedłem do kilku wniosków i kilku argumentów, które wydaje mi się, że przemawiają prosom do, te, do głowy, żeby właśnie używać tego Phantoma. Numer jeden. Inny sposób trzymania. Jest to jedyny Phantom w grze, którego trzymasz inaczej niż każdego innego. Teraz na ekranie widzisz, jak trzymasz Phantoma Oni. No, tak jak trzyma się Phantoma. Defaultowego Phantoma też się trzyma w ten sposób, no i każdego innego. A Phantom Recon jest to jedyny Phantom, który jak teraz widzisz, no jego się trzyma trochę inaczej. Ta ręka jest ino-, inaczej ułożona i trzyma się ona takiej rączki, która jest pod tym Phantomem.
Być może sprawia to, że... Sprawia to takie wrażenie generalnie, że grasz trochę inną bronią. Że to nie jest Phantom, tylko być może jakaś inna broń. On ma też inne hitboxy, ma po lewej ten taki laser, więc to wygląda naprawdę fajnie, tak jak trochę z Call of Duty. Bardzo mi się wydaje, że jest to fajne. Drugi argument jest to to, że on cię nie rozprasza. Jest bardzo ładny, inaczej się go trzyma, ma kolory, które cię nie rzucają w oczy. Jest stonowany, no a to jest bardzo ważne, bo jeśli jesteś profesjonalnym graczem, albo jeśli po prostu jesteś zwykłym graczem i jakiś skin ci się tak rzuca w oczy, że po prostu nawet jak się skupiasz na celowniku, to kątem oka i tak zwracasz na niego uwagę, no to to ci przeszkadza w grze. A tutaj z tym Phantomem czegoś takiego nie ma. Więc wydaje mi się, że to są te dwa argumenty, które przemawiają prosom do głowy za tym, żeby używać tego Phantoma, bo nie dość, że jest ładny, no to cię nie rozprasza. Jeśli sobie zobaczysz teraz na przykład na Phantoma Glitch Popa na ekranie, to zobacz, jak on się rzuca w oczy. Cały czas się coś na nim animuje, cały czas coś się rusza, wyciągasz go, rusza się. Yy, kolory to biały i czerwony, bardzo się rzuca w oczy. Jak się skupiasz na celowniku, to i tak kątem oka jesteś w stanie go dostrzegać i być może to ci przeszkadza. Więc to według mnie jest powód, dla którego prosi grają właśnie Phantomem Reconem. Przypominam o tym, że jeśli chcesz wygrać pięćdziesiąt Paysafe Carda, które możesz wydać na karnet, to zostaw suba i dzisiaj wbijaj na streama, stream od jedenastej rano, a o piętnastej zero zero jest to losowanie na pięćdziesiąt złotych, więc wbijaj tam, a streamy codziennie wieczorami od siedemnastej trzydzieści, a w sobotę i niedzielę jedenasta rano. Siema!